Witam wszystkich w kolejnym programie z cyklu Okiem Inżyniera. W poprzednim wydaniu rozmawialiśmy troszeczkę o tym, jak rola edukacji może się zmienić w najbliższym czasie w związku z sytuacją polityczną, która zaistniała.
Nie, mówiliśmy o tym, co to wariactwo dookoła.
Nazywamy rzeczy po imieniu po prostu, tak.
Tak, co to wariactwo dookoła może spowodować dla nas. Także staraliśmy się w ogóle pokazać, jak możemy się temu przeciwstawić i jak możemy pokazać opór naszą wiedzą, naszą edukacją. Widzę, że zabierasz...
A propos wariactwa, to ja właśnie widzę, że ty przyniosłeś jakieś żółte papiery.
Tak, żółte papiery przyniosłem, dokładnie. Nie, przeczytać ci? Chcesz? No proszę. Świadectwo szkolne Kamil Wójcik. Świadectwo szkolne Kamil Wójcik. To jest podstawówka klasa druga. To jest klasa trzecia.
Czyli do drugiej i trzeciej klasy jeszcze nie zmieniłeś nazwiska.
Tak, nie zmieniłem nazwiska do drugiej, trzeciej, ale wiesz co, ostatnie, bo to chyba wspólnie mieliśmy przyjemność.
Tak się złożyło przez jakieś 4 lata z hakiem.
Zobacz, jak to wyglądało. Nie wiem, czy pamiętasz, jak to wyglądało.
Ja pamiętam doskonale, tylko nie wiem, czy niektórzy z naszych widzów w ogóle mają pojęcie, jak to kiedyś wyglądało. Pokazuję do kamery numer 4.
Słuchajcie,
Tak wygląda świadectwo z czerwonym paskiem słynne, w wersji papierowej.
i teraz my byliśmy fajnymi jednostkami. Ty byłeś na topie, ja byłem wtedy na topie, natomiast nigdy nikt nie pokazał nam tej umiejętności pracy zespołowej. My nigdy nie mieliśmy przyjemności jako ludzie z podstawówki, jako te brzdące, później trochę ci starsi, my nie mieliśmy tej przyjemności współpracować razem, bo
Każdy działał indywidualnie i tak był traktowany też przez nauczycieli.
zawsze była konkurencja. I wiesz, Tomek, wydaje mi się, że to jest właśnie problem, dlatego że te kraje, które korzystają na tym know-how naszym, oni wiedzą, jak później nas wykorzystać. Dlatego, że oni budują te mechanizmy sieciowe. Postawię taką tezę, że jeżeli nie będziemy budować mechanizmów sieciowych i nie będziemy współpracować, poznawać się, nie tylko jako kolega, koleżanka, a to już teraz jak mamy tylko ten dostęp przez internet, to oni się nie znają, nie widzą. Ale powinniśmy zbudować tą sieć, bo tylko wtedy możemy budować dobry produkt, dobrą usługę, którą eksportujemy. Najlepiej za ocean, bo tam jest dolar, którego ściągniemy do Polski. Co ty na to? Taka teza.
Tak, i wcale niekoniecznie musi być to związane z eksportem od razu za ocean. Możliwe, że nawiązując do tego, o czym rozmawialiśmy w poprzednim odcinku, że może nawet dla kogoś tutaj na miejscu będzie warto coś takiego robić. Bardzo ważne jest, żeby zaczynać to też właśnie na wcześniejszym etapie. Stąd programy typu programy tworzone przez nasze stowarzyszenie dla młodych innowatorów, tak?
Znaczy mówisz o tym konkursie Młody Innowator.
Tak.
A słuchajcie, nie wiem, czy ktoś słyszał, Młody Innowator to są zespoły, które zgłaszają różnego rodzaju prace. Ci z podstawówki są tak cudownie uwolnieni, zero konformizmu, że potrafią wymyślić rzeczy, które nam się wydaje, że one są dzisiaj śmieszne, takie pocieszne. Natomiast ja w ogóle tam nie widzę śmiechu, widzę kreatywność, widzę zespoły. Czytam, biorę Biorę tą pracę, czytam, 9 osób brało udział, jest jakiś prowadzący. To znaczy, że potraficie pracować zespołowo. Słuchajcie, tworzymy zespoły tutaj, na miejscu. Oczywiście nie to, żebym zachęcał do wstąpienia do stowarzyszeń, bo to jest jeszcze daleko. Natomiast twórzcie zespoły, bądźcie kreatywni. I jak ktoś wam powie, że to jest niefajne, tam tą drogą nie idźcie, słuchajcie, próbujcie, bo konformizm powoduje, że ograniczamy się, tak jak koń idzie do przodu.
No właśnie, i praca zespołowa ma właśnie takie zalety, że na przykład nawiązując do tego, co mówiłeś sam o sobie, że ty byłeś taką wyspą samą sobie, miałeś swój komputer i właściwie wszystko, czego na temat tego komputera się dowiadywałeś, dowiadywałeś się sam dzięki własnej inicjatywie i własnemu researchowi, bo nie miałeś obok siebie kogoś, kto byłby na podobnym poziomie rozwinięty jak ty, jeśli chodzi o wiedzę w tym temacie, prawda? Byłeś...
Nie no, mi Tomek pomógł ojciec, to jest pierwsza sprawa. Ojciec był elektro...
Ale byliście sami. Nie było u nas na przykład w szkole jakiegoś kółka takiego grubego, które by na wysokim poziomie było ludzi na tym poziomie wiedzy i zaawansowania już twoim wtedy jakoś ciebie prowadzić dalej.
Nie, nie było, nie było. No ja miałem tą przyjemność właśnie.
A w zespole, kiedy paru młodych ludzi, nawet na poziomie podstawówki jeszcze, takich, którzy są czymś zajawieni, prawda, zebrać razem, oni by sobie sami nawzajem otwierali głowy po prostu.
Tak.
I dzięki temu rozwijali się dużo szybciej. Stąd jeszcze raz powtórzmy, budujmy zespoły.
No tak, ale wiesz co, byłem na uczelni członkiem koła naukowego, już nieważne jakiego, byłem członkiem koła. I powiem Ci, że to nie do końca zadziałało tak, jak ja sobie wyobrażałem. Oczywiście pojechaliśmy na wymianę międzynarodową, obejrzałem sobie technologię za granicą. Dzisiaj uczelnie trochę inaczej podchodzą już do tych studentów i te koła naukowe budują produkty, które no chociażby łazik, fragmenty jakichś elementów łazika marsjańskiego, które od nas z uczelni jednej z Polski pojechały tam na górę. Natomiast chodzi o to, żebyśmy tej sieci nie gubili, żebyśmy tą sieć zatrzymali. Nawet jak skończymy tą uczelnię, bo zobacz, że po etapie uczelnianym co robimy?
Szukamy pracy po prostu jak najlepszej, z własnego punktu widzenia. Dokładnie.
A to nie jest tak, że idziemy za kasą?
No dokładnie tak. No, to samo przez się, że to rozumiem.
A czy uważasz, że to jest najlepsze?
Nie, to nie jest, ale to jest logiczne rozwiązanie, za którym idzie po prostu duża większość, prawda?
No właśnie i teraz zobacz, tutaj niby to sieciowanie się pojawiło, ale zobacz, na takim wąskim wycinku, wycinku studiów.
Bo to, o czym mówiłeś, to już było późno i generalnie w momencie, kiedy twoja psychika jako człowieka była mocno wykształcona, kiedy na etapie podstawówki, szkoły średniej, kiedy nie miałeś z tym do czynienia, już właściwie wydoroślałeś. I nagle na studiach jakaś dziwna sytuacja w postaci właśnie takiego networkowania, prawda? Które było może pozytywne, ale jakoś nie weszło w krew. A gdyby zacząć to wcześniej, to ludzie by traktowali to zupełnie w sposób absolutnie naturalny.
Przede wszystkim ci ludzie jakby mieli ten networking wcześniej, oni by się zżyli i oni by chcieli kontynuować tą relację.
No właśnie. Byłoby to dla nich po prostu naturalne.
Nie byłoby to, nie zastanawialiby się nad tym, nie było to dla nich coś nowego. Po prostu była to normalna rzecz, tak by się po prostu postępowało.
Także no ja mam takie marzenie jedno duże, żebyśmy bardziej byli otwarci, słuchajcie, na tych, którzy są wokół. Na pewno jest nas wokół tylu, że wystarczy do budowania i przenoszenia gór. Na pewno jest nas tylu. Czy to są stowarzyszenia związane z jakąś inżynierią informatyczną, czy to są stowarzyszenia chirurgów drzew, naprawdę jest ich mnóstwo. Natomiast istotne jest to, żeby odnaleźć swoje miejsce, żeby zbudować tą sieć, poznać ludzi. I Tomek, ja mam taką tezę, że jak poznają się nawzajem i podejdą nie tylko towarzysko, nie tylko to, żebyśmy poszli gdzieś, pobawili się i poimprezowali, bo to też jest potrzebne,
Z tego ma być jakiś outcome, coś merytorycznego.
ale istnieje takie prawdopodobieństwo, że pójdą na jakieś spotkanie i wymyślą, wpadną na jakiś pomysł i pójdą do przodu. A być może ten pomysł będzie potrzebny u nas. Być może na Mazowszu, a może w całej Polsce, a może nasi sąsiedzi z Niemiec, a może nasi sąsiedzi Litwa, Łotwa, Estonia może będą potrzebowali, chociaż no, tam IT z mojej perspektywy jest mocne.
Jest mocne.
Tak. Więc no, to moja perspektywa tam na pewno jest trudniejsza. Także jeżeli chcemy wyjść z tej pułapki średniego rozwoju i tworzyć, i być jednocześnie eksporterem, no to tylko praca zespołowa. Także
I tym optymistycznym akcentem zakończymy.
w tak pięknych okolicznościach przyrody i tego i niepowtarzalnej zakończymy chyba ten odcinek.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.